Co będzie budowało wysokie, dobre doświadczenia kandydata? Szybka odpowiedź. No, kandydat chce jak najszybciej zobaczyć, żeście otworzyli tą aplikację i chce jak najszybciej dowiedzieć się, czy w te, czy we w te. Czy bierzecie go dalej, czy jednak nie. I w tym kontekście taki miernik, o którym warto pamiętać, to jest time to view, czyli wskaźnik, który mówi nam, jak szybko od aplikacji kandydata jego aplikacja została otwarta. I to jest wskaźnik bardzo ważny, no bo on odpowiada za to pierwsze wrażenie, bo jeśli kandydat szybko dostanie informację, że szybko zapoznaliście się z jego CV-ką, no to po pierwsze to wrażenie jest dobre, po drugie wy jesteście w stanie do niego wrócić szybko z feedbackiem, czy w te, czy we w te, coś świadczy już dla kandydata o zdrowiu procesu rekrutacyjnego. No i jeśli on jest za długi, no to w sposób naturalny tracicie szybko tych najlepszych kandydatów, no bo ci najlepsi znikają z rynku najszybciej. I teraz, czy ktoś wie, jaki jest dzisiaj w Polsce średni time to view? Ile średnio zajmuje firmom zapoznanie się z CV-ką? Średni time to view to jest 9 dni, ale to, co jest ciekawe, to jest pogłębienie w raporcie, bo tam w raporcie macie to pokazane ze względu na branżę. I są branże, gdzie jest więcej, chyba w żadnej nie ma 20 ponad dni, ale są branże, o ile mnie pamięć nie myli, to jest branża prawna, gdzie to time to view wynosi 5 dni.